We wrześniu rozpocząłem wyzwanie, w którym przez trzydzieści trzy tygodnie chcę doprowadzić swoje ciało do życiowej formy. Chcę poprawić siłę, kondycję i ogólną sprawność. Nie jestem zawodowym sportowcem, ja po prostu postanowiłem wziąć się za siebie. Zapraszam Was do śledzenia mojej walki o Prime. Dzień dobry, kolejny tydzień rozpoczynam od gry w piłkę, trzy kilometry przebiegnięte w około trzydzieści minut, no i był to najbardziej intensywny dotychczas mecz, przegrany trzy do czterech, no ale znowu czułem, że po boisku poruszam się no dużo lżej niż na początku.
Piękna polska złota jesień. Pochmurno wiecznie, ale trzeba wybiegać swoje. Wczoraj odpoczywałem, bo no, czułem dyskomfort tak naprawdę w całej lewej nodze. Zaczęło się tam od łydki, no ale cała lewa noga mnie bolała, więc wolałem sobie na spokojnie odpocząć. No i dzisiaj takie wybieganko dłuższe, no bo tej objętości biegowej brakuje, no za mało tych kilometrów przebiegam w ciągu tygodnia. Dzisiaj taki dłuższy bieg, wolniutkim tempem. Nie sprawdzam specjalnie na zegarku tego tempa, tego tętna, po prostu słucham organizmu, biegnę sobie powoli. No i tyle, i zobaczymy. No dzisiaj taka trasa właśnie, jak biegam sobie tak spontanicznie po Gdańsku, no to dużo jest z górki, dużo jest pod górkę. Teraz od no, grubo ponad kilometra e, biegnę z górki cały czas. Rzeczą, którą lubię w bieganiu po mieście, no jest zwiedzanie, no bo, no bo biegając przemieszczasz się oczywiście szybciej niż jak spacerujesz. E, jest to bardziej przystępne niż rower, no bo nie musisz mieć roweru. No i teraz na przykład biegnę przez cmentarz, cmentarz Łostowicki, na którym nigdy nie byłem. No nie miałem powodu, żeby tu być. Ładnie. Tak tematycznie, bo on nadchodzi. Wszystkich świętych, święto zmarłych. siedem kilometrów za mną, tempo średnie takie sześć dwadzieścia pięć. Jest naprawdę jakoś ciężko, no. Jeszcze tak psychicznie, kurde, biegnę. Patrzę, że pięć kilometrów. Mówię, Boże, jak mi się nie chce. Rzadko mam takie myśli w trakcie biegu. Po prostu skupiam się na tym, że jestem na tym kilometrze, na którym jestem, mam takie tempo, takie tętno. Biegnę dalej, nie? Jakby się nie zastanawiam. A tutaj właśnie tak myślę, Boże, jak ja jestem daleko od domu. Jeszcze muszę tyle przebiec, tak mi się nie chce, nie? No i teraz też mam siedem kilometrów, zostały mi trzy, tak mi się wydaje. To właśnie w tym miejscu, gdzie teraz biegnę, to są trzy kilometry do domu. No jest ciężko, jest ciężko, naprawdę. Są takie myśli, jak jechał autobus obok, mówię, kurde, może bym wsiadł i sobie po prostu wrócił do domu. A biegnę wolno, a tętno mam stosunkowo wysokie. sto czterdzieści, sto czterdzieści pięć, nieprzyjemny bieg. No jestem dzisiaj rano też na tym treningu. Zazwyczaj biegam po południu, wieczorem. Małe śniadanko, kawka i poszedłem biegać, więc no może tu też ma jakiś wpływ.
Na nagrywki na siłowni nie zabrałem karty pamięci do aparatu, brawo dla mnie. Kolejną część tygodnia spędziłem w Olsztynie, siłownia Palestra, polecam, polecam. Martwy ciąg, delikatny progres, żeby te siedemdziesiąt pięć kilogramów z ostatniej serii, które ostatnio poszło dosyć ciężko, no dotrenować, że tak powiem.
Wyciąg górny, trochę bardziej zdecydowanie zwiększyłem ciężary, bo czułem na ostatnim treningu, że jest zapas. Skos górny, tylko w pierwszej serii dołożyłem ciężaru. Unoszenia bokiem na barki to ćwiczenie, którego bardzo nie lubię, tutaj więc delikatna zmiana. Opieram się z przodu, żeby wyizolować te barki i nie bujać ciałem przy tych ostatnich, trudniejszych powtórzeniach. Biceps i triceps też był zrobiony, ale akurat nie nagrywałem. No i na zakończenie na brzuch dzisiaj padło na wznosy nóg. Dwa dni rodzinnych spotkań z okazji Wszystkich Świętych za nami. dziewiętnasta trzydzieści cztery, zaraz idę na trening biegowy. Dzisiaj interwały. Interwały to trening biegowy, który zawsze bardzo lubiłem, bardzo satysfakcjonujący. Na początku dwa kilometry na spokojnie, tempem sześć trzydzieści, sześć czterdzieści, tak żeby się po prostu rozgrzeć, a potem czterysta metrów tempem cztery czterdzieści, cztery pięćdziesiąt, coś takiego spróbujemy. Potem dwie minutki na spokojnie, takie właśnie sześć trzydzieści, żeby uspokoić tętno. I potem znowu i tak sześć razy, sześć takich właśnie odcinków czterystumetrowych w takim wysokim dosyć tempie, nie takim sprinterskim, nie zupełnie najwyższym, ale takim naprawdę konkretnym. No i potem jak już te sześć razy to zrobię, to i na koniec półtora kilometra powrót do domu tempem właśnie takim sześć trzydzieści na spokojnie, żeby schłodzić organizm po, po wysiłku. No i tyle. Dzisiaj będzie pewnie siedem kilometrów łącznie. Zimno jest dzisiaj, wieje, dlatego nie biorę telefonu, bo pewnie i tak nie będzie nic słychać, bo naprawdę ma wiać konkretnie, więc będzie ciężko. No i nie chce mi się dzisiaj po prostu gadać, nie? Do kamery w trakcie biegu, więc raport biegowy w ten sposób. Jutro siłeczka. I to będzie tyle, jeżeli chodzi o tydzień dziewiąty, bo ten już właśnie za chwilę się kończy.
No i interwały poszły tak jak widać. Nie było trudno mi utrzymać się przy tej dolnej granicy zakładanego tempa, czyli te cztery czterdzieści. Niestety tylko raz na siłowni w tym tygodniu byłem, nie poszedłem w niedzielę tak jak przed momentem zapowiadałem, no ale waga poszła do góry, bo trochę bardziej zadbałem o to żarcie w tym tygodniu. No i dobra, no i co? No i dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, bo trochę Was tutaj przybyło. Elo!